Panie redaktorze, mogę się takim swoim szybkim przeczuciem podzielić?
Proszę bardzo.
To ja mam przeczucie, że to będzie kosmiczne spotkanie.
No będzie kosmiczne. Już się zaczęło właściwie, bo kiedy Państwo jeszcze nie słyszeli, to nasz gość już zaczął się różnymi wiadomościami z kosmosu z nami dzielić i teraz podzieli się z Państwem. Proszę przedstawić gości.
Ekspert od przestrzeni międzygwiezdnej, chyba tak mogę powiedzieć po tym, co słyszałam przed chwilą, przed naszą rozmową na antenie, Czesław Mozil. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło, kłaniam się słuchaczom.
I Łukasz Borowiecki, który też z kosmosem ma dużo wspólnego, a co to się za chwilę okaże.
Dzień dobry, dzień dobry.
O kosmosie dzisiaj porozmawiamy, z jakiego powodu to się za chwilę wyjaśni, ale proszę właśnie na początku, żeby każdy z nas opowiedział o swoich doświadczeniach z kosmosem. Kto był, kto widział, kto coś wie, może jakieś fascynacje z dzieciństwa. To Czesław, zacznijmy od ciebie, bo ty już dużo wiesz na ten temat, jak przed chwilą się okazało.
Tak, muszę przyznać, że ja jeszcze pamiętam, oglądałem E.T. pierwszy raz i to było w kinie Roma w Zabrzu, bardzo blisko gdzie mieszkałem z rodzicami. I nie ukrywam, że od tego momentu mam takie poczucie, że my często lekceważymy tych, którzy próbują z kosmosu się z nami skontaktować. Ja mam takie uczucie, że czasami jak dostaję maile, no takie dziwne, miłe <laughs> maile od ludzi, którzy albo chcą mi dobrze, albo chcą mi źle, ale naprawdę czasami czytam i trudno zrozumieć te treści, to wtedy myślę, że żeby to spróbować zrozumieć, to wyobrażam sobie, że ktoś po prostu nie jest stąd, nie jest z Ziemi, ale jest gdzieś z kosmosu i próbuje mi przekazać jakąś wiadomość, a ja powinienem się dostosować do niej, no bo nie można po prostu olać wiadomości od kogoś, który tak naprawdę jest miliony lat od nas, prawda? Mówi się tutaj lat świetnych, tak.
Świetlnych. Mhm. Łukasz, do ciebie też kosmici wysyłają maile czasami? Zdarzyło ci się?
No, chyba tak, czasami też dzwonią, takie różne dźwięki w różnych sytuacjach się pojawiają kosmiczne, także też mam takie skojarzenie, że ktoś do mnie chce coś powiedzieć. No.
A jakieś dziecięce wspomnienia z kosmosem, na przykład E.T. albo jakieś inne filmy związane z kosmosem?
No to tak filmowe jak najbardziej, oczywiście jakieś tam Gwiezdne Wojny, ale w ogóle taka fascynacja kosmosem i tak naprawdę ostatnio miałem możliwość pierwszy raz zajrzeć do takiej prawdziwej lunety i zobaczyć księżyc, który był po prostu tak ogromny. No i to zrobiło na mnie ogromne wrażenie. I tak naprawdę po tylu latach, a zawsze o tym marzyłem, jak byłem dzieckiem.
A pani redaktor, jakieś wspomnienia?
A tak, a ja tak. W zasadzie co każdy piątek po godzinie 13, parę minut, mam okazję rozmawiać z takim jednym człowiekiem nie z tej planety, ale to w zasadzie bardzo przyjemne są spotkania. Tu nie mogę narzekać. To nie jest tak jak te maile, których nie można zrozumieć. Znaczy tutaj też ze zrozumieniem bywa różnie, ale ciekawe jest to spotkanie.
Mhm. Ja fascynowałem się kiedyś życiem Walentyny Tierieszkowej, pierwszej kobiety w kosmosie. Może to za sprawą piosenki zespołu Filipinki Walentyna, Walentyna, to już Gwiazd Kraina ją dobrze zna. Walentyna, Walentyna.
Były kwiaty dla Gagarina, a Walentyna Twista ma. Znaliście taką piosenkę?
Tak.
A, to Łukasz znał. Czesław kiwa głową, że nie bardzo jeszcze się...
No nie.
To ja ci to później udostępnię, żebyś mógł się też zafascynować Walentyną Tierieszkową. Ale ty przyniosłeś tutaj właściwie jakiś materiał, bo kiedy ja wysłałem, proszę państwa, Czesławowi tekst tej piosenki, on się zorientował, jaka będzie tematyka, to zagłębił się w różnych naukowych informacjach i czego się dowiedziałeś jeszcze ciekawego?
Tak, no nie wiedziałem do końca, o czym będziemy rozmawiać, ale ja mogę powiedzieć, że wiem, że polskie firmy wchodzą w górnictwo kosmiczne. To wyczytałem, że 28 marca w ambasadzie Wielkiego Księstwa Luksemburga w Warszawie odbyła się konferencja zorganizowana pod hasłem Future Space Conference. Ja teraz czytam artykuł, ale nie będę... Zrozumiałem po prostu, że podobno w kosmosie jest taki internetowy ranking, Asterank, który ułożył, że jest ponad 500 planoidów w kosmosie, które się znajdują tam, latają. I to są, ja zrozumiałem, że to są takie mniejsze planeciki od, nie wiem, od chyba kilku metrów do 1000 kilometrów. To nie są jakby planety, ale tam sobie latają i mają wartość ponad 100 milionów dolarów, każda z nich. A w tych planoidach znajdują się jakby, no, różne materiały, takie jak teraz będę czytał, bo ja sam nie wiem, co to znaczy, ale chodzi innymi o platynę, wolfram, iryd, osm, pallad, ren, rod i rutn. Ja sam, przepraszam, z moim słownictwem nie wiem, co to znaczy, ale rozumiem, że są jakieś składniki na tych planoidach, minerały, też platynium, które na Ziemi są rzadkie i potrzebne. I podobno Polska chce się dołączyć do górnictwa, bo są takie plany, że za 20, 30, 40 lat będziemy wysyłać sondy, które będą po prostu kopać na tych planoidach.
Mhm.
I logicznie niektóre te planoidy są aż tak daleko, że nie będzie się opłacać, to górnictwo nie będzie rentowne, ale są też takie planoidy, na które są tak blisko Ziemi, że będziemy wysyłać sondy tam, żeby po prostu kopać i to jest dość dla mnie ciekawe. I myślałem, że o tym będziemy rozmawiać dzisiaj.
No nie do końca, ale wizja powołania spółki Skarbu Państwa Polskie Górnictwo Kosmiczne, czemu nie? Jeżeli to tylko zyski nam przyniesie, to wyjaśnijmy, o czym będziemy rozmawiać. Otóż, proszę Państwa, przedwczoraj w jednym z serwisów informacyjnych Trójki pojawiła się taka oto wiadomość.
Kosmiczny problem z kosmicznymi śmieciami. Badacze z Wielkiej Brytanii alarmują, że jest ich coraz więcej i że bywają niebezpieczne. Dlatego, jak sugerują, orbita okołoziemska będzie wymagała kompleksowego programu sprzątania. Rafał Motriuk.
Już teraz wokół Ziemi krążą miliony dużych i małych fragmentów starych rakiet, silników i innego kosmicznego gruzu, który w rzadkich przypadkach może zagrażać na przykład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Kłopot będzie coraz poważniejszy, bo takie firmy jak OneWeb, Boeing, SpaceX czy Samsung niedługo zaczną wysyłać na orbitę tysiące nowych satelitów telekomunikacyjnych. Obecne zalecenia dotyczące czyszczenia najbliższych rejonów kosmosu nie są zbyt restrykcyjne i jeśli nie zostaną one zaostrzone, ryzyko poważnych kolizji w ciągu 200 lat wzrośnie o 50%.
Szacują naukowcy z Uniwersytetu Southampton. Ich zdaniem każdy operator systemów satelitarnych powinien usuwać je w ciągu 5 lat od zakończenia misji. Obecnie ma na to ćwierć wieku, ale to tylko zalecenie, a nie obowiązek. Rafał Motriuk, Polskie Radio.
No, czyli wynika z tego, że zanim zaczniemy sobie kopać w tym kosmosie, to trzeba w nim posprzątać trochę. I mamy piosenkę, która powstała na podstawie tej oto wiadomości. Łukasz zasiada do pianina. Pianino mamy inne niż zwykle, może będzie słychać. Strojone tak samo dawno jak tamto poprzednie, ale inne. I teraz Czesław śpiewa, Łukasz gra.
Człowiek sobie w kosmos leci, drogą mleczną wszędzie blisko, a dokoła same śmieci, orbitalne wysypisko. Ludzie, dbajcie o orbitę, bo jak pisał Gal Anonim, jak wypuszczasz satelitę, to posprzątaj po nim. Lecą flaszki półlitrowe, czajnik, wiadro i drabina, pudernica Tierieszkowej i scyzoryk Gagarina. Ludzie, dbajcie o orbitę, bo jak pisał Gal Anonim, jak wypuszczasz satelitę, to posprzątaj po nim. Młodzież, kościół, rząd i prasa, rasa czarna, żółta, biała, apelują, żeby NASA problem śmieci rozwiązała. Ludzie, dbajcie o orbitę, bo jak pisał Gal Anonim, jak wypuszczasz satelitę, to posprzątaj po nim. W końcu zebrał się komitet, który się o kosmos troszczy i wysłano na orbitę dwóch złomiarzy spod Bydgoszczy. Po tygodniu Stefan z Józkiem przekroczyli dziurę czarną i wywieźli małym wózkiem stację międzyplanetarną. Ludzie, dbajcie o orbitę, bo jak pisał Gal Anonim, jak wypuszczasz satelitę, to posprzątaj po nim. Ludzie, dbajcie o orbitę, bo jak pisał Gal Anonim, jak wypuszczasz satelitę, to posprzątaj po nim.
Dziękujemy. Właściwie powinno się skończyć takim Czesław go home.
Tak jest. <laughs> O, jak to przeżywałem wtedy, ale dziękuję za zaproszenie, dziękuję, bo to fajnie, że mogłem zaśpiewać tą piosenkę, mimo że trochę, no, z tlenem, tak jak w kosmosie.
Kłopoty z tlenem?
Tak, tak jest.
<laughs> Trzeba było powiedzieć, dalibyśmy ci kombinezon do śpiewania tej piosenki.
Dokładnie, no to
Bardzo dziękujemy. Czesław Mozil, Łukasz Borowiecki. Bardzo dziękujemy.
dziękuję.